Borelioza czy kleszczowe zapalenie mózgu to chyba najbardziej poważne konsekwencje ugryzienia przez te groźne pajęczaki. Groźne i wszędobylskie, bo ich domem są już nie tylko lasy, ale też parki, przydomowe trawniki, a często nawet place zabaw. Jak się chronić przed kleszczami? O to zapytam Państwa i mojego gościa, którym jest dzisiaj doktor inżynier Anna Wierzbicka z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani doktor, czy w Polsce i także w Wielkopolsce są jeszcze miejsca, które są wolne od kleszczy?
Myślę, że nie ma.
A dlaczego tak jest?
Kleszcze będą wszędzie tam, gdzie będzie roślinność i wszędzie tam, gdzie będą zwierzęta. A myszy, ptaków, także saren mamy w Wielkopolsce dostatek.
Czy to oznacza, że za każdym razem, kiedy wychodzimy z domu, nawet idąc do pobliskiego sklepu, możemy mieć z tyłu głowy, że być może przyjdziemy do domu z kleszczem?
O ile nie idziemy chodnikiem albo ulicą, a jeżeli idziemy przez las, to środkiem drogi, to tak, jest prawdopodobieństwo, że możemy się spotkać z kleszczem.
A czy rzeczywiście jest tak, że tych kleszczy przybywa z roku na rok? Czy to, czy to tylko ten problem jest coraz bardziej nagłośniony i stąd wydaje nam się, że skala problemu jest coraz większa?
To trudne pytanie. Tak naprawdę odpowiedź jest nie wiemy. Dlatego, że nie mamy w Polsce jednorodnego monitoringu całego kraju, albo chociażby województwa, poza województwem lubelskim, gdzie jest ośrodek na Akademii Medycznej, w którym rzeczywiście takie badania zrobiono. Wszędzie indziej mamy dane tylko fragmentaryczne. W dodatku są to dane głównie z dwudziestego pierwszego wieku, więc nie mamy ich do czego porównać. Druga rzecz, że od dwa tysiące roku zbieramy też dane na temat boreliozy i kleszczowego zapalenia mózgu, stąd dopiero od tego czasu znamy rozmiary chorób przenoszonych przez kleszcze. I dlatego możemy porównać dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwutysięcznego, a jeżeli chodzi o liczbę zachorowań, ale inne rzeczy nie.
W różnych...
Kolejna rzecz, od mniej więcej od dwa tysiące dziesiątego roku są prowadzone różne akcje edukacyjne, które uwrażliwiają mieszkańców Polski na obecność kleszczy i na profilaktykę chorób odkleszczowych.
Tak, proszę, proszę, przepraszam.
Tak więc więcej o tym mówimy, częściej je zauważamy. I tutaj pewnie za dwadzieścia lat będziemy mogli powiedzieć, czy jest więcej, czy mniej w stosunku do momentu, w którym teraz jesteśmy, ale porównywanie do dwa tysiącego czy dwa tysiące dziesiątego nie bardzo ma sens.
W różnych artykułach, w różnych doniesieniach, także medialnych, pojawia się taki argument, że kleszczy jest coraz więcej, bo mamy słabe zimy, nie ma niskich temperatur, nie ma śniegu i dzięki temu kleszcze mogą przetrwać. Czy to prawda, czy to mit?
Znowu jest to nie do końca prawda. To jest tak, że kleszcze są aktywne przy temperaturze dodatniej i przy wysokiej wilgotności powietrza. Więc w tym roku, jak było w styczniu plus piętnaście, to kleszcze były aktywne. Z drugiej strony w marcu było bardzo sucho i nie złapaliśmy w czasie badania ani jednego kleszcza. Tak więc jakby czas, w którym kleszcze są aktywne, wydłuża się, ale także zmienia się wzór tej aktywności kleszczy w ciągu roku. A to ma niewiele wspólnego z samą liczebnością.
A skoro w miastach robi się, robi się na przykład opryski na komary, to czy nie istnieje jakiś środek na kleszcze? Nie można by tego problemu przynajmniej na obszarze zamieszkania jakoś rozwiązać?
Środek istnieje, nazywa się permetryna i ma to do siebie, że zabija wszystko, co żyje. E, więc gdybyśmy chcieli zabić kleszcze, to musielibyśmy wybić także wszystko inne, co, na czym nam zależy, na przykład pszczoły. Tak? Kolejna sprawa, że kleszcze przenoszą się na swoich żywicielach, czyli tak jak już mówiłam, myszach, różnych gryzoniach, mniejszych i większych zwierzętach, także ptakach. W Stanach Zjednoczonych robiono takie badania, pryskano fragment i sprawdzano, po jakim czasie pojawią się kleszcze. No i kleszcze ze swoimi żywicielami pojawiały się po około czterech tygodniach.
Wspomniała już pani doktor o tym, że są coraz lepsze statystyki dotyczące chorób, które są przenoszone, liczby przypadków. Zatem czy faktycznie coraz więcej tych chorób dostrzegamy taką tendencję wzrostową? Czy to prawda, że tylko trzy procent kleszczy przenosi boreliozę, bo też takie dane można przeczytać? I jakie inne choroby poza boreliozą są tymi najgroźniejszymi?
Jeżeli chodzi o przenoszenie boreliozy, to dane są różne, bo jest to tak zwana choroba endemiczna, to znaczy w jednym miejscu występuje, w innym nie. I na przykład dla naszej okolicy mamy takie badania, że nad Rusałką dwadzieścia procent kleszczy przenosi boreliozę. A są takie miejsca w Wielkopolsce, gdzie nie mamy żadnych wskazań. Kolejna sprawa to to, że bardzo wzrosła liczba zachorowań na kleszczowe zapalenie mózgu. Ale nie wzrosła dlatego, że nagle jest go dużo więcej, tylko jeden z ośrodków ma dobry sprzęt i można tam wysyłać próbki i diagnozować, przez co dwukrotnie zwiększyła się liczba zdiagnozowanych przypadków, a nie samych chorób. Niemniej pokazuje to, że problem takich chorób odkleszczowych jak kleszczowe zapalenie mózgu jest dużo większy niż nam się wydawało. Do tego w Wielkopolsce grozi nam babeszioza ludzka. I z naszych badań, mo- moich i moich współpracowników z U P P i U A M, wynika, że w, tutaj w Wielkopolsce, w lasach eksperymentalnych Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, aż dwanaście procent kleszczy przenosi babeszjozę, zwaną też malarią północy, chorobą, którą jest groźna dla ludzi, nie tylko dla psów.
A można zdradzić, jaki obszar naszego województwa jest właśnie najbardziej narażony na przenoszenie chorób odkleszczowych? To bo mówi pani, że prowadziliście takie badania i że na niektórych obszarach to było prawie dwadzieścia procent przenoszących boreliozę. To, to który obszar na mapie naszego województwa jest tym najgorszym?
Niestety nie prowadziliśmy systematycznych badań na terenie całego województwa, tylko w wybranych fragmentach, na przykład w parkach miasta Poznania czy w, w lasach zakładów doświadczalnych Siemianice i Murowana Goślina. Mamy też dane dla okolic Czempinia. Niestety nie mamy danych dla całego województwa, nie mamy aż tylu ludzi, więc nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić.
A czy są takie miejsca na naszym ciele, gdzie te kleszcze najchętniej i najczęściej się wgryzają? Czy to jest tak, że mogą się wszędzie zakotwiczyć?
Kleszcze mają małe ryjki. Tutaj widać właśnie chwilami na ekranie, jak ten ryjek wygląda. I te ryjki są małe, króciutkie, mają takie ząbki. No więc muszą przebić skórę. Więc to musi być miejsce, gdzie skóra jest cienka i gdzie łatwo będzie dostać się do krwi. Dlatego są to na przykład miejsca między palcami stóp, zgięcia pod kolanami, łokcie, pachy, pachwiny, także miejsca za uszami i u dzieci linia włosów. Taka podpowiedź dla pań, miejsca, w których aplikujemy perfumy. To te ulubione przez kleszcze.
Na różnych portalach można też przeczytać takie artykuły, które mają nas wspierać w tym, że jeżeli masz taką grupę krwi, to dobrze, bo kleszcze jej nie lubią, a jeżeli masz taką, to źle, bo tę konkretną grupę krwi akurat kleszcze uwielbiają. Czy tak rzeczywiście jest, czy to kolejny mit i kleszcze mogą zaatakować każdego, niezależnie od tego, czy mamy grupę A, czy zero, czy A B, czy jakąkolwiek inną?
Jeśli chodzi o grupy krwi, to nie mamy, były tylko jedne badania wstępne na ten temat i bym się nimi nie kierowała. Nie widziałam w ostatnim czasie żadnych nowych opublikowanych danych na ten temat, więc kleszcze raczej jedzą wszystkich, wypijają krew ze wszystkich, bo tak naprawdę najważniejszy jest dla nich nasz zapach. Bardzo dobrze pachnie im pot i także dwutlenek węgla. To to, co one przede wszystkim swoimi organami wyczuwają, a grupę krwi trudno wyczuć. Grupa krwi jest ważna przy alfa-gal, czyli takim uczuleniu na czerwone mięso, które się łączy z kleszczami, tylko to jest bardziej skomplikowany proces. Niemniej osoby o grupie krwi B raczej nie będą miały tej alergii. Ale to jedyna rzecz, która jest, gdzie mamy połączenie czegoś związanego z kleszczami i grupą krwi.
To teraz na moment załóżmy tę złą sytuację. Wróciliśmy ze spaceru i widzimy, że faktycznie jesteśmy zaatakowani przez kleszcza. Co najlepiej zrobić w takiej sytuacji?
Wyciągnąć kleszcza i zdezynfekować to miejsce. Nie ma sensu jeździć do przychodni czy na S O R, bo znam przypadki, że osoby czekały wiele godzin i nikt nie chciał tego kleszcza wyciągnąć. Tak więc wyciągamy go samego. No. Najlepiej pensetą albo jakąś taką kleszczołapką, którą kupimy w aptece lub sklepie zoologicznym, bo te same narzędzia są i dla ludzi, i dla zwierząt. Takie miejsce dezynfekujemy, kleszcza spuszczamy w toalecie i obserwujemy, czy nie pojawia się czerwona plama albo czy nie dostajemy gorączki. Jeśli ktoś chciałby sprawdzić albo nie jest pewny, jak wyciągnąć kleszcza, to na YouTubie akcji Nie igraj z kleszczem, wygraj z kleszczowym zapaleniem mózgu, ale także Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu są filmiki, na których pokazuję, jak to robić.
Pewnie wielu naszych widzów teraz się zastanawia, no a co się stanie, jak przy wyciąganiu fragment tego kleszcza jednak zostanie w organizmie? Czy to nie będzie nic groźnego dla nas?
Czy jak już zostało, to trudno. Jeżeli kleszcza rozerwaliśmy, to jeżeli miał w sobie jakieś bakterie czy wirusy, no to i tak już one się rozlały na naszej skórze. Ten fragment zostawiamy i czekamy, aż się obierze, aż nasze białe krwinki się go pozbędą po prostu.
A czy są jakiekolwiek środki, bo pani mówiła, że w sumie takiego środka, co by rozpylić po całej dzielnicy na przykład albo po całym mieście, żeby kleszcze wybić, nie ma, to znaczy musielibyśmy wybić całe życie, a wszystkie owady na przykład, ale czy jest jakiś taki środek, jakiś sposób nawet domowy być może przed wyjściem do lasu, żeby jakkolwiek się zabezpieczyć przed kleszczami, czy, czy nic takiego nie istnieje?
Mamy środki oparte na D E E T, D E E T, czyli takim repelencie wymyślonym dawno temu w latach siedemdziesiątych, są bardzo skuteczne. Ze środków naturalnych to olejek z geranium i ostatnio też kupiłam w sprayu taki olejek z geranium i on rzeczywiście działa. Ja wiem, że na przykład na komary działa lawenda, ale proszę pamiętać, że kleszcze są pajęczakami, komary są owadami i inne substancje na nie działają. Więc olejek z geranium, hodujemy geranium jak kiedyś nasze babcie, albo kupujemy w sklepie, w aptece i sprawdzamy, żeby miało jak najwięcej substancji D E T. Kolejnym sposobem na to, żeby mieć mniej kleszczy wokół siebie, jest koszenie trawników. I można zauważyć w parkach miasta Poznania, że mamy wykoszony jeden metr trawnika przy ścieżkach, a potem mamy zostawione miejsce dla zapylaczy. I jest to układ, na który koalicja Za Zieleń, Parki Miejskie i przy mojej radzie poszliśmy, to znaczy staramy się chronić ludzi, a także chronić zapylacze.
No to na koniec takie pytanie może trochę z przymrużeniem oka. Kleszcze to najgroźniejsze pajęczaki w Polsce, czy to po prostu pajęczaki z najgorszym P R-em?
Myślę, że na dzień dzisiejszy najgroźniejsze i prawdopodobnie też najgroźniejsze zwierzęta występujące w polskich lasach.
Doktor inżynier Anna Wierzbicka z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu była Państwa i moim gościem. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Proszę pozostać z nami. Wieczór W T K trwa. Do zobaczenia.